Niestety, w Polsce bycie macho polega często na nabyciu podnóżkiem dla kobiet i poniżaniu innych mężczyzn. I taka zdaje się być nowa krucjata pana Rafała Ziemkiewicza.
Robiłem taki mały sondaż na siłowni i właściwie wyszło, że kobiety tak, z tym, że one bardziej tam na przeszkolenie to nie, ale na wojnę idę, tylko taki dużą giwerę mi dajcie, taką jak Schwarzeneggerowi.
Pioruna tego, co to zwalcza.
Tak, żeby te, jak tego Ruska trafię, to żeby ten. Natomiast chłopcy to tak trochę, muszę powiedzieć, nie za bardzo. Oni tam <laughs> chodzą, oni tam wbrew stereotypowi chodzą, żeby sobie wyrzeźbić kształt łydek, pośladków i w ogóle ładnie w
Bo wiecie, babeczki w wojsku to są cool. A, a ci współcześni faceci i z dusie. Źródło danych? No, zapytałem kolegę na siłowni. Podobnie zdaje się być, jeżeli chodzi o dane na temat przerywania ciąży i odpowiedzialności za to, kto to robi. Decyzję o przerywaniu ciąży podejmuje mężczyzna. Pisze pan Ziemkiewicz. Najczęściej po prostu znika albo mówi, trzeba było uważać. Nie wolno przelewać odpowiedzialności za te zbrodnie na kobietę. Czyli tak, nawet jeżeli kobiety przerywają ciążę, to winny jest facet, bo facet zawsze świnia. W większości przypadków. Pan Ziemkiewicz oczywiście, oczywiście nie jest. A kobieta, nawet jak jest winna, to jest niewinna. Tylko i tutaj obawiam się, że źródło danych nie ma sposobu, żeby to powiedzieć uprzejmie. Źródłem danych jest Instytut Wyobraźni pana Ziemkiewicza i jego własnej interpretacji. Bo jeżeli spojrzymy na przykład na dane największych instytutów statystycznych, to okazuje się, że niechęć do bycia samotną matką jest przyczyną przerywania ciąży tak w około ośmiu procentach. Natomiast połowa kobiet, które przerywają ciążę, jest w związku, a druga nie jest. Oznacza to, że porzucenie przez partnera nie jest, absolutnie nie jest głównym powodem przerywania ciąży u kobiet. Przy okazji używam tutaj takiego słownictwa, na jakie pozwala mi YouTube. Gdybym mógł, to bym nazwał sprawy trochę bardziej bezpośrednio. Pan Ziemkiewicz, którego ogólnie bardzo cenię, nie podaje natomiast żadnego źródła swoich rewelacji. Pan Ziemkiewicz chętniej skupia się na tym, że babeczki takie fajne, a faceci to p i z dusie. <laughs> Tymczasem odpowiedzialność za ciążę i za dzieci ponoszą i matka, i ojciec. Ale bądźmy szczerzy, jeżeli kobieta chce, to usunie i facet nie będzie miał nawet nic do powiedzenia.
Obecnie bowiem wygląda to tak, że nawet mimo nielegalności procederu kobieta de facto może zrobić z potomstwem to, co chce. Kiedy dziecko się urodzi, to mężczyzna nie ma nic do powiedzenia i musi płacić. Natomiast dopóki dziecko się nie urodzi, to mężczyzna też de facto nie ma nic do powiedzenia, bo kobieta jak zechce, to usunie. My żyjemy nie tyle w czasach nieodpowiedzialności mężczyzn, co samowolki kobiet.
Kobiety? Tak. Z tym, że one bardziej tam na przeszkolenie to nie, ale na wojnę idę, tylko takie dużą giwerę mi dajcie, tego jak Schwarzeneggerowi.
Pioruna tego, co tam zwalcza.
Tak, żeby jak tego Ruska trafię, to żeby ten. Natomiast chłopcy to tak trochę, muszę powiedzieć, nie za bardzo. Oni
I wiecie, może to, że dziewczynki fantazjują, że na wojnie byłyby terminatorami, to raczej nie tyle wynik odwagi, co naiwności.